Jeśli przeczytałeś tę wiadomość, jesteś najszczęśliwszym człowiekiem. Wpisz Amen, a dobre rzeczy zaczną dziać się w Twoim życiu. Dlaczego mówimy, że jesteś najszczęśliwszym człowiekiem? Ponieważ nadeszła dobra nowina o powrocie Pana. Jeśli zechcesz go szukać, będziesz miał okazję go powitać. Powitaj Pana, a będziesz mógł uczestniczyć w uczcie Baranka. Powitaj Pana. A będziesz miał szansę zostać zachowanym w tasie katastrofy. Powitaj pana, a będziesz miał szansę wejść do królestwa niebieskiego i cieszyć się błogosławieństwem. Czy chcesz wiedzieć, jak powitać pana? Kliknij na link WhatsApp na mojej stronie głównej i dołącz do naszej grupy. Odpowiedz chcę wiedzieć, a zaproszę cię do wspólnego studiowania słowa Bożego, aby znaleźć drogę. Podzielę się z Tobą dwoma fragmentami Słowa Bożego. Bóg mówi: Skoro szukamy śladów Boga, musimy szukać Jego intencji, Jego słów, Jego wypowiedzi. A to dlatego, że tam, gdzie wypowiadane są nowe słowa Boga, tam jest Jego głos, a tam, gdzie są Jego ślady, tam też są Jego uczynki. Tam, gdzie są Boże wyrażenia, tam Bóg się pojawia, a tam gdzie On się pojawia, tam istnieją prawda, droga i życie. Bóg jest prawdą, drogą i życiem. Pojawienie się Boga i Jego słowa istnieją równolegle do siebie, a Jego usposobienie i ślady Jego stóp są przez cały czas publicznie ukazywane ludzkości. Drodzy bracia i siostry, mam nadzieję, że wszyscy jesteście w stanie dostrzec w tych słowach pojawienie się Boga zacząć doganiać jego kroki i wejść w nowy wiek, oraz wkroczyć do pięknego, nowego nieba i nowej ziemi, które Bóg przygotował dla tych oczekujących na jego pojawienie się.